Te czopko złaź z tego drzewa, czego pimpoś chcesz, bo ja nie umiem czytać co to jest za gazeta, chyba jakiś komiks. Aha dzięki Gara. Ej wiesz czemu Orocz i Maro się wydłuża łeb, no czemu, musiał sobie obgryźć paznokcie onok, a no jasne, a podobno wczoraj nasrałeś w gacie, no płakałem z tego powodu, też płaczę jak nazram. Słyszałeś są nowe pieluszki, dla dzieci, nie pisze na nich plus osiemnaście, o kurcze może mają coś w sobie takiego. Siemka słyszałem, że gadacie o pampersach, no, podobno widziano Sasuke jak kradł jest Tesco. A, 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 ale wczoraj było fajnie na imprezce. Jakiej imprezce? Tej odzo mało, a też byłem, ale te glizdy spod telewizora były najlepsze. Ej widzieliście może na YouTube takiego gosta o nazwie Dasokex sto dwadzieścia trzy, przecież to od mało, domyśliłem się bo napisał mi tak, ho ho ha ha ho ho ha ha, wiem co to znaczy oczyłem się po małpiemu, to znaczy siemka, aha dzięki bodzo mało stary mi napisał gorzej, przeczytaj, ho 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 ha ha ho ho ha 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 ho ho, to znaczy masz fajne filmiki, aha dzięki, ej Norbert Honoto, czego chcesz nawet samotnie nie można potaplać się w błocie, ty akurat nie możesz, a ty możesz, no jasne, bo my jesteśmy w gango, a we glizda, o kurcze fajny powód, i to co moje to i mojego gango, idziemy na ramen, no dobra oddajcie wszystko garze, o kurwa ile forsy nic im nie dam zabiorę sobie i pójdę do domu, ej ja już muszę iść do domu, czemu, mama mnie woła na śniadanie, ale jest czternasta zero zero, no ale my tak mamy, że o ósmej rano mamy kolację, o czternastej po południu mamy śniadanie, a o dwudziestej mamy obiad. Podwieczorki jemy o pierwszej w nocy, dobra to idę narka, nara i trzymaj się mebli by cię nie jedli, spoko, ej on nam zaprypał forsę, no właśnie za nim gonimy go, a, a, a zostawcie mnie, dawaj biegnijcie za tym ciolasem.